Lego Miksy. Doskonale wiem, jak brakuje wam odcinków biznesowych. Dziś do takiego odcinka wrócimy, bowiem w moje łapy albo właśnie wpadł jeden z najlepszych miksów, jakie miałem w życiu, albo największa wtopa, jaką miałem w życiu. Siemano klockowe świry, witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale. Tak jak mówiłem, wiem, jak tęsknicie za filmami biznesowymi, jednakże, no cóż, jakby coraz ich jest mniej, z oczywistych względów, że po prostu coraz mniej ten Lego biznes prowadzę. Mówiłem o tym więcej w tym filmiku, więc odróbcie, nadróbcie, obejrzyjcie. No widzicie, sam jak jestem podekscytowany, aż mi się słowa mylą, moi drodzy. Ile dałem za tego miksa? 250 zł. Jest tutaj około 2,5 kilo, w związku z tym mamy tu w związku z tym do czynienia z paczką bezprecedensową. Nigdy nie dałem jeszcze 100 zł za kilogram klocków. Jakie są tego powody? Już wam zaraz pokażę. Albo nie, pokażę wam już. Co jeśli bym wam powiedział, że w tej paczce mam według tego, co pani obiecywała, takie coś? Albo coś, co mnie zdecydowanie bardziej zachęciło, czyli coś takiego. Sami przyznacie, że dla kogoś takiego jak ja, kto uparcie wrzeszczy, że kiedyś było lepiej, kto gloryfikuje lata 90., a kto przede wszystkim, nie wiem jakim cudem, stracił swoje katalogi z lat 92, 93, 94, jest to łakomy kąsek. Ta paczka, jak widzicie, na waszych oczętach będzie otwarta, ona jest cały czas zamknięta, w związku z tym moją reakcję zobaczycie 1 do 1. Nożyczki gotowe? Powiem więcej, jeżeli jesteście podjarani tą treścią, którą widzicie na zdjęciu, niezależnie od tego, co tu... Albo dobra, źle powiedziałem. Jeżeli tu jest to, co ma być na zdjęciach, a nie jakieś wielkie oszustwo, są na pewno klocki, to nie ostrzcie ząbków, bo to przypuszczalnie będzie pierwszy z miksów, który zostawię sobie w całości dla siebie. W całości oczywiście na takiej zasadzie, że jeżeli będą jakieś duble w stosunku do swoich zestawów z dzieciństwa, no to wiadomo, że nie, duble sprzedam. Ale poza tym raczej zostanie wszystko dla mnie. No to są właśnie uroki, jak się idzie na pracę etatową i jeszcze zostaje się kierownikiem i ma się dość sporo pieniążków i już nie trzeba każdego miksa przeliczać. Hej, muszę go sprzedać, żebym przeżył ten miesiąc, żebym miał na bułki, papier, bibułki i co tam jeszcze do życia potrzebne. No teraz mogę sobie kupić i stwierdzić, o fajnie, 250 zł, psi, co z tego, żebym go sprzedał za 1000? Stać mnie, by go sobie zostawić. Się wkopałem. Sami widzicie, że aż moje psy nie wytrzymują tego napięcia i już się drą. Otwieraj! Tylko w psim języku. Dobra, nożyczki już mamy. Moi mili, sam jestem podekscytowany. Sam niesamowicie się jaram i to jest jedna z rzeczy, których od dawna się bałem, właśnie prowadząc własną firmę. Że gdybym ja działał w ten sposób, że pracuję gdzieś na etacie, kupuję sobie miksy, właśnie na sprzedaż, pracując gdzieś na etacie, to właśnie dowiedziałoby się to, <laughs> żebym stwierdzał, ej, fajny miks, ej, fajny zestaw, zostawmy go sobie, stać mnie, żeby go sobie zostawić. No i tego się bałem. I co? I to się ziściło. Zero zdziwienia po sobie, znam już siebie dość mocno, no prawie 40 lat się znam, prawie. No tam jeszcze trochę brakuje, ale Oj tam, oj tam. Otwieram. Mi najbardziej oczywiście zależy, żeby te katalogi były w stanie perfekcyjnym, bo nie ukrywam, że cenę, którą za nie zapłaciłem, za tego miksa właśnie głównie generowały katalogi, bo klocki mogą to być randomowe klocki, może nie być, może są to cudowne zestawy z lat 90., z początku lat 90. Widzimy tam elementy Ice Planet, widzimy elementy Castle, widzimy elementy piratów, widzimy naprawdę wiele elementów. W związku z tym jest nadzieja, że to są faktycznie jakieś takie zestawy pochodzące z tej epoki i że to będzie taki złoty graal i moje wygrane życie, że za 250 zł kupiłem kawał swojego dzieciństwa. Paczkę mam już tutaj ten. Dobra, ja muszę kamerę, a poczekajcie, jeszcze tu natniemy. I zaraz chwytamy kamerę, przewracamy to i zobaczymy, z czym to się... Dobra, kamera już. Będzie wiązać ta paczka. Jak widzicie, tu ostatnie cięcia jeszcze trwają. Ej, naprawdę, nie denerwowałem się tak przy miksach chyba nawet jak zarabiałem na nich. Prosiłem o bardzo ładne opakowanie ze względu na to, okej. Katalogi zapakowane bardzo dobrze. Znaczy, no bardzo dobrze. Wow, mamy. Mamy katalog. Mamy, jej. Wiecie, czemu mi na tym katalogu głównie zależało? Kojarzycie mój Lego Room? To was zapraszam. Światełko, idziemy do Lego Roomu i patrzcie na to. Widzicie to? Widzicie ten mój ulubiony plakat z dzieciństwa? No, kojarzycie tą grafikę? Kto miał w dzieciństwie przyznawać się? Do dziś mi wisi, do dziś. To teraz powrót i sami widzicie. To jest wow, wow, wow. Chałupniczą metodą, ale w miarę jednak zabezpieczone. Wybaczcie, to muszę dobrze tutaj wziąć i czy faktycznie, no nie jest w stanie perfekcyjnym, ale być <gasps> zestawy za dyszkę. To jest etap, by zacząć krzyczeć, że kiedyś było lepiej. To już dawno jest ten etap. Wow, ale co? Ej, ale... Ej, teraz mi autentycznie zatkało. Czemu dwa katalogi na 93? Przecież to nie były lata, że mieliśmy dwa katalogi na rok. Czekajcie, że jeszcze jedna opcja? Tak jest. Po niepolsku. To będzie polski, bo kojarzę katalog i zgadza się. Ten jest po polsku. No i fajnie. No i supcio. 9-4. Spyrius, Islanders. Czy ja muszę coś dodawać? Kto wie, ten wie. Drugi. Słuchajcie, to też nie jest tak, bo mówię, katalog oczywiście... O, znowu. Ojej, mój, miałem i tyle. <laughs> To nie jest też tak, bo oczywiście, widzicie, tu katalogi mi się dublują. Oczywiście, jeden będzie dla mojego kuzyna, jeden będzie dla mnie, ale ten trzeci, przypuszczalnie, wystawię na sprzedaż. <gasps> 9,5 duży. Mam 9,5, ale mały. Wow. Wow. I tak samo na przykład 9,8 pójdzie na pewno na sprzedaż, bo tego mamy, to mamy na dwóch egzemplarzach, także jego na pewno będę wystawiał, to się będzie pojawiał na moim sklepie, oczywiście. Słuchajcie, szczerze, za same te trzy katalogi, no może nie byłbym w stanie za nie same dać 250 zł, ale mimo wszystko, kurczę, no dużo byłbym w stanie dać za te trzy katalogi. Ich przegląd zapewne zrobię na kanale na żywo, na waszych oczach. Po 30 latach od nieoglądania przejrzę sobie jeszcze raz, pierwszy raz po dawien dawna na waszych oczach, więc wow, wow, ale teraz ważniejsze.
Zapytacie mnie zapewne, gdzie w 2024 wyhaczyłem taki miks, bo pewnie też wiecie doskonale, że coraz ciężej takie legitne miksy jest wyhaczać, a nie nadziać się na handlowca. Otóż sprawa była dla mnie ciut dziwna, bo tak jak mówię, coraz ciężej jest o takie miksy. I po prostu ja mam stronę i na stronie mam zakładkę, wiecie, typu sprzedaj klocki. No i pani do mnie napisała i faktycznie od początku wyglądało dla mnie to trochę podejrzanie, trochę dziwnie, klocków było mało i tak dalej. Później były jakieś problemy, pani miała w ogóle problem nadać etykietę, coś mi tu, że tak powiem, śmierdziało. Nie byłem do końca pewny, ale gdzieś tam tą dozę zaufania, prawda, miałem. A nawet jeśli nie dozę zaufania, mówię, kurczę, no 250 zł, bo tyle dałem za tego miksa, mówię, trudno, najwyżej się prześliznę, najwyżej się przejadę, pośliznę i tak dalej. Tak czy siak, dla mnie najważniejsze to były katalogi, tylko one były dla mnie za tą cenę ważne. Fakt, dogrywaliśmy tą transakcję w ogóle chyba z 2 tygodnie, bo też to tyle gdzieś zajęło. Pani się w końcu udało jakoś wydrukować etykiety i wysłała mi tą paczkę za pobraniem, bo też z drugiej strony ona się bała, czy ja jej nie oszukam jakby, przy czym wiecie, ja jestem firmą, mam na to wszystko papiery i tak dalej, więc jakby no nie robię takich rzeczy, bo łatwo mnie dojechać. Żeby było zabawniej jeszcze, Vol 2 to było tak, że paczka przyszła do mnie do pracy podczas gdy mnie nie było. Gdy akurat byłem na weekendowym urlopie, odbiera to zupełnie inna osoba, ona to za mnie zapłaciła i wiecie, no jakby mogła otworzyć i sprawdzić, ale laik by nie stwierdził, czy miks jest legitny, więc to ryzyko było już całkowite. Tym bardziej ucieszyłem się, gdy paczka do mnie dotarła, otworzyłem ją, zresztą w sumie nie wiem, w jakim momencie tego filmu wrzucam tą stawkę, ale jak już wiecie, jest legitnie. Czyli już wiem, że raczej miks oszukańczy nie jest, bo widzę faktycznie wiele tutaj. No nie żartujcie. To może być miks życia. Dalej. To nie mam pojęcia od czego może, ale domyślam się. A to się mocno domyślam, bo nie domyślam się. <laughs> W sensie jakby jest sporo opcji, to może po prostu luźny plate. Dalej, jedziemy, woreczek raz. Same figury. Spójrzcie, jest tu, kurde, zaraz to weźmiemy. Woreczek 2 i tyle, bo tu mam wypełniacz. Nie ma tego dużo, jak widzicie, ale doskonale wiemy, że zestawy z lat 90. charakteryzowały się tym, że mogło ich być mało, po prostu mało elementów było w zestawach, tak? W związku z tym nie spodziewam się tutaj faktycznie... O, dobra, już wiem skąd podstawka. Restaurant, ej, no nie żartujcie, że tu będzie ten zestaw. Tu, spójrzcie, są tu elementy ze Space Police, są elementy z Ice Planet i tyle. Jest tu tak zwany restaurant. To jest zestaw na pewno, który miałem w dzieciństwie, więc on pewnie będzie szedł na sprzedaż, jeżeli go gdzieś odbuduję. Mamy i klasyczne City, mamy i oczywiście tutaj Castle z odnogi. Miałem mówić, sprawdzimy jeszcze z cegłami. Mamy i przypuszczalnie City Space, to fajne. Tu jest element znowu z Aquazone. Ej, naprawdę, czy to będzie ten mały, fajny miks z drzwiami? Podróba, podróba, patrzcie, mamy podróbę, a przyłapany. Przyłapany miksik na podróbie.
Teraz, nawet w sensie wiecie, jakby nawet gdyby to był miks, to jest też raczej podróba, tak? Tu charakterystyczny element, tu też, okej, znane i też wiadomo. Tu jeżeli będą, to będą to małe zestawy, być może to nawet w ogóle nie będzie tych zestawów, ale nawet jakby w ogóle nie było tu zestawów i to by się okazał miks luźny, no harm done tak zwany, nie stała mi się krzywda, bo za same tamte katalogi jest ok, a resztę tu na elementy sprzedam w miarę na tyle sensownie, o, tu ten zestaw prawie jest kompletny, że wiecie, ja go na elementy sprzedam tutaj z jakimś fajnym zarobkiem. Ta sama flaga, przypuszczam, że jak ją doprowadzę do dobrego stanu, byłaby warta ze stówę. No, może aż tak to nie, ale widzę fragment i to będzie chyba też dubel mojego zestawu, więc on by może poszedł na sklep, Aquazone oczywiście. Spójrzcie, jakie to są rarytaski. Proszę bardzo, tutaj mamy. No, podróbeczek jest minimalnie więcej. Ice Planet. Szkoda, że nie ma instrukcji, ale to wiecie, nie można mieć wszystkiego. Co za dużo, to nie... Spójrzcie, super taczka, ale z uwalonym. Tak szczerze, jak tu się przyglądam, to może nie być do końca zestawów. No okej, tu mamy malucha. No to pytanie też, czy znowu takie będę zostawiał jakby, nie? Explorer? Explorience? Kolejna flaga. Dobra, a zobaczmy, co mamy tutaj, moi drodzy, w minifigurkach. Tutaj widzę, mamy istne złoto. Sami zobaczcie. <gasps> Jakby tu była ta, ojej, ja mam taki jeden wymarzony zestaw z dzieciństwa. Pizzerkę. Pizzernię. Elementy westernu, wow. Elementy duchów, elementy Islanders. Boże, co to może być za miks? Jest i małpka. Słuchajcie, 250 zł, tak czy siak, to jest jeden z topowych moich miksów. Jeden z bankowo topowych miksów, bez kurde kitu. Sporo Islandersów to mnie jara. Koń z derką, aj, połamane klipsy, ale mimo wszystko. Kurde, piraci. Proszę bardzo, tego torsu... A, już widzę, Space Planet, Space Police. Troszkę koników, no szkoda, że połamane te mają, no ale nie można mieć wszystkiego. Stary rekin, okej, wow, no, będzie się tu działo. Okej, słuchajcie, ja już tu widzę, że nie zostawię sobie, no właśnie, nomen omen ten zestaw, ten z Paradiso, ja już od dawna składam, ale brakowało mi tego plate'u i w teorii mogę go teraz tam dołożyć. Ja już widzę, że oczywiście nie wszystko tu będzie dla mnie, ale takie elementy jak Space Police, być może te kapsle, te z duchem, na pewno sobie pozostawiam w jakimś większym procencie niż mniejszym. Będą też zestawy, które oczywiście powystawiam. Aj, tu jest złamane w ogóle, kurda, było tak ładnie prawie. Są elementy, które, tak jak mówię, sobie wezmę i faktycznie posprzedaję, bo to nie ma sensu. Są elementy, które pozostawiam. Już wiem, że może i to nie był top of the top. Kurde, zróbmy tego miksa od A do Z.
Tu miała wejść wstawka o tym, jak wam teraz pokazuję zestaw po zestawie, jak tego miksa sobie robię, ale nie będę tego robił. Czemu? Bo zajmie mi to chwilę dłużej niż do tego weekendu, kiedy wam chcę wrzucić film. Po drugie chciałem zrobić to porządnie, nie po łebkach. Już wam teraz tylko zdradzę, że faktycznie zestawem się zajmuję i 98% klocków w nim jest. Pierwsze zestawy już zresztą są na moim sklepie, gdzie możecie je zobaczyć, a nawet już kupić no w sumie. Więc zestaw jest jak najbardziej, zestawy są jak najbardziej w miarę kompletne, to jest realistyczny czyjś miks, a nie jakaś dziwna mieszanka, wiecie, klocków z lat 90. Ja się z nim teraz jeszcze chwilę po prostu będę bawił i efekty końcowe zobaczycie już za tydzień. Jakie dokładnie zestawy, ile mniej więcej, bo wiecie, niektóre będę zostawiał dla siebie, niektóre będę sprzedawał, ale ile mniej więcej też kosztują i tak dalej, i tak dalej. Już za tydzień, więc zostawcie subskrypcję, by też tego nie przegapić, jeżeli nie subskrybujecie, a jeżeli nie chcecie tak subskrybować, to sobie zapiszcie w pamiętniczku. No to co? Mam nadzieję, że widzimy się już za tydzień w miksie od A do Z. Tęskniliście za tym, nie? Nacieszcie się, bo długo tego znowu chyba nie będzie. Dzięki, że byliście. Widzimy się wkrótce oczywiście za tydzień, mam nadzieję. Bye!